Okej, siemanko, z tej strony Ennzi i dzisiaj witam was w kolejnym odcinku Wiejskiej Przygody. Okej, siemanko, witam was w kolejnym odcinku i co dziś będziemy robić? Jakie jest nasze zadanie? Naszym zadaniem jest znaleźć Skara, czyli skazę, tak jak mi to pisaliście, choć skar z angielskiego to bodajże blizna, ale w każdym razie musimy go znaleźć i znajduje się on gdzieś pod drzewem Rafikiego, w ogóle strasznie głośno je mam. Tutaj wyrzuciłem sobie śmieci, które nie są mi potrzebne, w ogóle miałem przy sobie pusty plecak. Ja wszystkie itemy nosiłem przy sobie w ekwipunku i potem wyrzucałem zamiast to po prostu schować, ale nieważne. Najfajniejszą rzeczą, która spotkała mnie zaraz po wejściu do Minecrafta, jest to. Widzicie to takie malutkie tam czarne? To jest właśnie ten ziomeczek, którego musimy znaleźć. Czyli znalezienie tego skara nie było aż takie trudne, bo wystarczyło się spojrzeć gdzieś tam w dół i od razu go mieliśmy. Dobra, zrobimy to w ten sposób, że po prostu wyjdę na powierzchnię, będę leciał gdzieś tam mniej więcej pod drzewo tego całego Rafikiego. Bodajże Rafikiem się nazywał. W każdym razie pod to drzewo musimy wleźć. I gdzieś tam zacząć się wkopywać w dół, żeby odnaleźć właśnie tego złego lwa. No dobra. No fuck, ej, nie mogę go trafić. Czekajcie, czy mam jakieś pochodnie? Niestety nie. A mam drewno w ogóle. Mam drewno i te. I węgiel i nie zrobiłem sobie pochodni. Okej, zrobimy sobie chociaż 16. Żeby coś było. O, ups, znowu zapomniałem o secie, już go zakładam. Dobra, coś będziemy przynajmniej widzieć. On nie jest tak daleko, ej. Jak widzicie, to on już tutaj coraz bliżej jest mnie. Spodziewałem się właśnie, że będzie gdzieś Co to w ogóle jest? On się rozkładał. On gdzieś tam już jest, ja go stąd widzę. To my dobrze weszliśmy tutaj. Ej, jest elegancko. I tak samo piszecie mi, ziomeczki, cały czas, że mam złoto w plecaku. To nie jest złoto, to jest ultimate. Czekajcie, znajdę to zaraz, żeby wam pokazać. To nie ten plecak. To jest w białym plecaku, okej. I to jest, znaczy nie ultimate, tylko uranium, a złota mam 3, tak więc muszę po prostu zrobić sobie piecyk, przepalić i wtedy będę miał kask. Tak więc widzimy się po przerwie, zrobię piecyk i szybko sobie zrobię kask. Dobra, jednak tej przerwy nie było, bo nie mam kamienia i nie mam jak to zrobić. Tutaj jest ten Skar. Znalazłem go, widzicie? To jest ten zły lew, który ma aż 250 punktów życia i potrzebuje patyka Rafiki, który muszę go utłuc. A będzie mnie bił, czy nie? Bo on tak przyjaźnie dość nastawiony. <gasps> Fuck! Do you think you can fight me? Tak, ja chcę się z tobą bić! O fuck, wyrzucił mi tutaj te złe rzeczy. W ogóle jaką pompę mam w łapie, jak go szybko ubiłem.
Wow. Okej, tego chyba tutaj przed chwilą nie było. Co tutaj jest napisane? Rafiki do mnie krzyknął bodajże z drzewa. Czy jakoś tak? Że muszę wrócić do jego drzewa, bo zbraknie nam zaraz czasu. I coś się wydarzy. To jest jakieś zejście, ale to na pewno nie jest to, gdzie mam iść. Tak więc będę się kierował w górę, żeby stąd się wydostać. I lecimy do Rafikiego, do tego drzewa. Spodziewałem się, że trochę trudniej będzie z tym całym... O, dobra, no chowaj, dobra. I myślałem, że trochę trudniej będzie z tym całym skarem tutaj walczyć, że to będzie, powiedzmy, trudne. A się okazało, że jednak nie. Chociaż gdybym pewnie nie miał takiego seta, jak mam w tej chwili, to walka ta byłaby dość trudna, więc set, który posiadam, mnie uratował. Choć i tak zabrali mi trochę życia, tak więc sobie i zjem jabłuszko. Się uleczymy. Fuck, my jesteśmy centralnie pod drzewem Rafikiego, to ja stąd nie dam rady wyjść. Muszę iść gdzieś w tą stronę, żeby odsunąć się od drzewa, bo będę musiał się wkopywać tutaj w jego drzewko. No, wypadł ode mnie, no jak ja nie lubię tych hien, no! Fuck. I nie mogę tutaj chodzić za bardzo sobie no, kurwa, jeszcze więcej tego tutaj będzie. Nie mogę za bardzo z pochodnią chodzić, no bo muszę jakoś je bić, a samą pochodnią to ciężko mi je ubić, nie? Okej, chyba znalazłem wyjście tutaj u góry. Tak, na szczęście to jest to. Oczywiście mnie pieprznie jakiś. No, wiedziałem! Fuck. Co za pieprzone hieny. Fuck, no co się tutaj dzieje? Jak mnie to wkurza. Jak ja ich nie lubię. Widzę buzię, widzę niebo. Czyli już prawie jesteśmy. No, kawałek od domu Rafikiego. Mam nadzieję, że gdzieś tu po drodze jeszcze znajdę w ogóle Timona i Pumbę. Tak chyba się nazywali. Bo mam dla nich robaki i inne rzeczy. Póki co tyle znalazłem, że zebrę. Chyba lew. I gdzieś oni się tutaj kręcili. Ale raczej ich nie znajdę, bo kurczę, jestem krótkowidzem. Znaczy nie jestem, ale jestem w grze. I ich nie widzę, oni pewnie się jeszcze gdzieś tutaj schowali. Chociaż pewnie potem i tak mi podeślecie minutę, w której się oni tutaj po mapie gdzieś szwendali, a ich po prostu nie zauważyłem. No dobra, lecimy do tego drzewa, może z góry uda mi się zobaczyć tych łubów, gdzie się tutaj kręcą. Mówili coś, że będą szukali jedzenia gdzieś tam, znaczy nie mówili, że będą w kopalni, tylko do kopalni gdzieś tam wchodzili, jak ostatni raz się z nimi widziałem. Tak więc pewnie ich nie znajdę, bo się schowali. Ale zobaczymy, może gdzieś tu się kręcą. Mam nadzieję, że Rafiki w ogóle żyje, bo nie miał tego swojego wielkiego patyczka. A bez tego badyla to ja nie wiem, czy on sobie poradzi, bo on miał jakieś dziwne tiki, tak jakby miał jakiegoś tutaj Parkinsona czy Tureta, nie wiem. Nie wiadomo nic na ten temat. O, a ty masz swój patyk. Ziom? Mam.
O! Ło, ty! Ale fajnie, do innego świata mnie przeniesie. Mufasa? A nie wiem, ale wiem, że muszę iść do tego tunelu, tak? A tam... Nie, dobra, nie będę się z sobą rozmawiał, bo to nie ma sensu, ty mi i tak nie pomożesz. Wiecie co, na razie się oleję Rafikiego. Potem najwyżej wrócę, żeby mu pomóc przy tej misji. A w tym momencie będziemy wchodzili do tego portalu. Jestem ciekawy, gdzie mnie przeniesie. Kraina nazywa się Outland. Więc zobaczymy, co to będzie. Okej, niech mnie szybko przenosi. Rafiki zostaje, nie idzie ze mną. Znowu będę sam w zupełnie innym świecie. Zobaczymy, co mnie tutaj czeka, nie? Okej, z czego widzę to... Są to jakieś dziwne drzewa, jest na pustyni. Jak na razie. Jest noc. Znalazłem lwa. Ale to nie jest chyba ten lew, którego mam szukać, tylko to jest zwykły, który się tutaj zrespił. No dobra, misję sobie spójrzmy, jakie mam do wykonania w tym świecie. Nie mam na razie żadnych, muszę pomóc Rafiki. Tak więc wracamy do Rafikiego, pomóc mu przy tym problemie, który ma, czyli wypełnimy misję. I zobaczymy, co będzie dalej się działo. No dobra, no to ja idę do portalu, niech mnie przenosi. No dobra, no to podejdźmy do tego łosia. Co on ode mnie chce? Ale on nie chce już ze mną rozmawiać niestety. No dobra, no to w książce z misjami będę raczej miał napisane. Teraz chwila skupienia, będę musiał to przetłumaczyć. Bring Rafiki for Grand Term... Aha, czyli bodajże... I będę musiał Rafikiemu przynieść 4 termity ground. Takie... ziemne? Nie wiem jakie. W każdym razie muszę mu przynieść 4 terminy. 4 terminy. 4 termity. Tak więc ty ziom się stąd nie ruszaj. Pilnuj mi tu portalu, żeby nikt go nie ugasił. A ja lecę na dół. Chyba ci pożarcie bodajże, bo do niczego innego one ci nie będą potrzebne. W ogóle zauważyłem, że wszystkie tutaj postacie, które spotkaliśmy do tej pory, chcą ode mnie żarcia. Albo chcą mnie zjeść, albo chcą, żebym wypełnił dla nich misję i wtedy chcą, żebym ja im przyniósł jedzenie. To w ogóle chore. I ciekawy jestem, czy ja znajdę tutaj te termity, o których mówił Rafiki, gdzie one się znajdują, czy będą gdzieś tutaj na powierzchni, czy bodajże bardziej w podziemiach. Bo jak na razie ich nie widzę i wydaje mi się, że będą one na zupełnie innym biomie, bo to by było za proste, żeby one tutaj po prostu zaraz koło mnie się znajdowały. No, wiedziałem, że mnie pieprzą, no to normalne już było. W ogóle czemu one w nocy wychodzą?
Dobra, teraz nic nie widzę. To jest masakra z nimi, mam ich dość. Nienawidzę. Po prostu nienawidzę. Wszystkie bym utłukł, ale się nie da, bo to się gówno spawnuje. Okej, polecimy w tą stronę. Na mapie nic nie widzę, <laughs> cały czas ten sam biom. Fuck, no idź to ode mnie, cholery jedne, no pełno kości, ale na co mi te kości?
Sure as hell the peeping Tom is looking at me, so it's simply accidental.
Okej, minęło jakieś 30 minut, być może trochę dłużej. I po tym całym czasie zorientowałem się, że być może te termity nie znajdują się w tym świecie, bo Rafiki tak z dupy po prostu nie otworzył mi tego portalu, tylko po prostu znajduje się właśnie w tamtym świecie te pieprzone termity dla Rafiki. I ja męczyłem się z tymi pieprzonymi hienami tyle czasu tylko po to, żeby po takim czasie do tego dojść. To jest masakra, dobra. Nieważne, ten już dostaje tutaj ataku padaczki, a będę musiał mu chyba leki przynieść zamiast tych termitów. Nieważne, wchodzę do tego portalu. <laughs> W ogóle już tutaj byłem, nie wiem po co ja stąd wychodziłem. I będę szukał tych termitów, mam nadzieję, że to już nie będzie jakiś duży problem. I że tutaj nie będzie tych pieprzonych hien, bo mam dość po prostu już. Każdego po kolei bym po prostu wytłukł. Tylko tutaj właśnie jest ten problem, że tych termitów nie widzę. I nie wiem, na jakim biomie one mogą się znajdować. I w ogóle jakie tutaj... Ło! Was powaliło, wszyscy są źli. Nie, ej! Nie chcę aż z tyloma walczyć, no popieprzyło wam się coś. Mi się kojarzy coś z termitami, że one coś z drewnem mają wspólnego. Ale nie jestem do końca pewny. I wydaje mi się, że będą w czymś takim właśnie siedzieć. Spróbuję takie coś zniszczyć, zobaczymy, czy coś znajdę. O! A widzicie, są termity! Ja wiedziałem, że to ma coś wspólnego z drewnem. No dobra, tylko teraz mi powiedzcie, jak ja mam je... To są termity? To są eksplodujące termity. O! Ale on chciał eksplodujące termity? Nie, on chciał normalne termity przecież. To skąd ja mam je wytrzasnąć? Ej. Coś jest nie tak. Dobra, lecimy dalej. <laughs> To nie są te termity, co on chciał. Mam jednego takiego termita. On chciał 4, ale zwykłe termity. Więc zobaczę to drzewo, czy może. Jak zniszczę, to wypadnie termit. Nie, jednak nie wypadnie. Chociaż jest to drzewo. Czyli z drewnem coś tam wspólnego ma. No nie wiem, lecimy dalej do kolejnego drzewa. Może te duże będą już miały coś z nimi wspólnego. Najgorsza jest ta lawa, że będę musiał przez nią przejść. I jak wpadnę, to będzie po kaczoku, jak to się mówi. Dobra.
I hop. I możemy zacząć niszczyć to coś za ten blok. I tutaj też są eksplodujące termity. Jak je zniszczę, to wtedy nie wybuchają. Ale być może on Rafiki zje takie. Może się nie zorientuje wcale, że to są takie wybuchające. No, nie wybuchajcie mi już. Dobra. Dobra, tu nie było. Tu nie było. Ile mam? 5. Mam 5 eksplodujących termitów. Dobra, lecimy do Rafikiego. I być może uda się mi wypełnić tą jego misję i to będą te termity. Mam taką nadzieję, bo nie chce mi się ich dalej szukać. Tym bardziej, że ten świat jest o tyle popieprzony, że tutaj wszystko mnie atakuje. Masakra. I nie zrobiłem sobie waypointa do portalu. Ale bodajże w tamtą stronę gdzieś powinienem lecieć, tam na górę. Więc nie jest źle, jakieś ogarnięcie mniej więcej tutaj mam w terenie, gdzie się znajduję. Tak samo nie mam portalu do powrotu do domu, ale nie jestem pewny, czy to w książce jest napisane, czy nie. Tak, jest napisane w książce, więc nie jest źle. Będę miał jak wrócić do domu, więc nie muszę się tym martwić. Dobra, podsadzimy się tutaj jakoś. Chyba że wejdę tutaj tymi blokami. Chociaż słabo to widzę, więc się podciągamy. Jeszcze raz, okej, tu sobie już mogę chyba wejść. I mam nadzieję, że to będzie ten portal. Że się jednak nie pieprzą tutaj i w obliczeniach, gdzie to jest. Chyba że się jednak pieprzą. A nie, tam u góry znajduje się też portal. Znaczy nie też, tylko ten główny portal, więc do niego szybko się udamy. I lecimy do Rafikiego, żeby te termity mu dać. Mam nadzieję, że to chodziło o te eksplodujące, a nie jakieś inne. Nie wiem, na co on ma zachcianki. Ale mam nadzieję, że się nie skapnie, że to są złe termity. Okej, weźmiemy sobie to. Ty, a ja nie mam przypadkiem termitów w plecaku? Nie ten plecak, ten drugi plecak mi doj. Okej, a nie, to są robaki. Ale może też będzie chciał zjeść. Okej, Rafiki, mam robaki. Ło! Sorry, nie chciałem. Wybacz, to nie tak miało być. I to chyba nie są te termity. Stary, jak ja mam zrobić, żeby te termity mi się zrobiły normalne? Ty coś wiesz na ten temat, czy może nie? Co? No tośmy się dogadali. Dobra, <laughs> ziomeczki. Napiszcie mi w komentarzu. Ja naprawdę bez waszej pomocy bym sobie tutaj nie poradził na tym świecie, bo to jest masakra po prostu. Te misje i tak dalej. Powiedzcie mi, czy te termity, które mam przy sobie, muszę jakoś zamienić, żeby one nie były eksplodujące?
Nie, to tak jednak nie działa. Czy te termity, które mam, można jakoś zamienić i tak dalej, czy po prostu muszę znaleźć zupełnie inne drzewo w tamtym właśnie świecie. Patrz, jakiego bananka jem. Nie dostaniesz! Nie, świnio jedna, bo nie chciałeś wybuchających termitów. Okej, ziomeczki, tak więc liczę na waszą pomoc. Mam nadzieję, że się spodobało i jeżeli tak, no to koniecznie zostaw łapkę, napisz w komentarzu, gdzie mogę dalej iść i tak dalej, czy masz jakiś pomysł na przygodę. Subskrybuj mnie, jeżeli tego nie robisz, polecam fajną grę w opisie i mam nadzieję, że wszyscy zobaczymy już się w kolejnym materiale, tak więc siemanko, cześć, pa pa.
I lost my last soul, but now I got a new one. Same old song, but now it's got a new drum. A better man, and better yet, I got a better plan to stack up on this cheddar. Hopefully, watch the shed expand. But who knows how far we gon' make it? With a pen pad and a mic, we gon' break shit. After.